Ach, to górskie powietrze. No u mnie w Krakowie to na przykład nie ma czym oddychać. A co pan tak pisze?
Funkcje homomorfizmów w przestrzeniach topologicznych.
A to pan inżynier.
Nie. Matematyk.
A, no. A to z matmy nigdy nie byłem dobry. No. Za to byłem humanistą dobrym w szkole. Pisałem opowiadania, wiersze czytałem w klasie, nawet dostawałem pochwały i dobre oceny za to. Wszystko się zgadzało.
Przepraszam.
A to, to dokończymy jutro, okej? Dobry. Jedzie pan w górę?
Nie.
A, tam nie szkodzi. Góra czy dół, to wszystko jedno. Wie pan, tak sobie ostatnio myślałem, że świat jest wyłącznie jakby naszym <laughs> wyobrażeniem, a i pojawia się jakby głównie pytanie tylko, czy rzeczywistość w ogóle istnieje. Kim my w ogóle jesteśmy? O!
Zostawiłem w pokoju hipotezę Riemanna.
A to do zobaczenia. Niech pan patrzy, też mam notatki. A wie pan, że świat zmierza ku entropii? Ludzie podążają za swoimi marzeniami, pragnieniami. No istny wyścig szczurów.
Ja tu próbuję zebrać myśli!
Ale to możemy razem.
Nie, dziękuję.
Dobre! Wie pan, że jak byłem dzieckiem, to bawiłem się tak z rodzeństwem? <laughs> Opowiem panu historię o moim małżeństwie. Moja żona kochała fizykę, <laughs> a ja kochałem filozofię. W sumie nie rozumiałem, dlaczego ona kochała tą fizykę. Może dlatego się tak smutno rozwiedliśmy. A jak pan myśli?
Nie mam zdania.
Wie pan, że nie ma pan ręcznika? Pożyczę panu mój.
Dziękuję, nie trzeba.
Dobrze, że pan kluczyk tak zostawił, bo mi się siku chce.
Niech mnie pan zostawi w spokoju.
Ale dam panu papier toaletowy, się skończył. Lecz cieniom wnet zabrakło sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera.
I nigdy dość, i nigdy tak, jak pragnie tego ów, co kona.
Ona znikła treść i zniknął ślad,
I znikła treść, i zniknął ślad, opowieść o nich już skończona.
o nich już skończona.
Lecz cieniom zabrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak pragnie tego ów, co kona. I znikła treść, i zniknął ślad, i powieść o nich już skończona.